16 minus 13 liczę tak. 6, 5, 4, 3. 1 minus 1 równa się 0. Proste.
Jakie są przyczyny tych symptomów, które zauważamy u dziecka z dyskalkulią? W tej części powiemy sobie o przyczynach matematycznych, a w kolejnej o przyczynach poznawczych. Pierwsza przyczyna to brak zrozumienia pojęcia ilości. Liczby mają dwa aspekty, które nas interesują. Aspekt kardynalny i porządkowy. Aspekt kardynalny pozwala nam udzielić odpowiedzi na pytania o ilość, na przykład ile lat mogą żyć żółwie, jak długa jest szyja żyrafy albo ile waży słoń. Aspekt porządkowy pozwala nam odpowiedzieć na pytanie o miejsce w danej sekwencji. Na przykład, które zająłeś miejsce w konkursie, który numer ma Twój dom albo w którym siedzisz rzędzie. Osoby z dyskalkulią potrafią często odliczać, czyli poruszać się w rzędzie liczb, ale trudności sprawia im obliczanie, to znaczy, że ten aspekt kardynalny jest dla nich niezrozumiały. Często zachęcam rodziców i nauczycieli do przeprowadzenia takiego eksperymentu myślowego i postawienia się na miejscu dziecka z dyskalkulią. Wyobraźmy sobie, że żyjemy w świecie bez liczb i do liczenia musimy używać alfabetu. Teraz spróbujmy policzyć D plus C. Najpierw musimy odliczyć na palcach do D, A, B, C, D, potem jeszcze C, A, B, C i teraz od nowa, żeby znaleźć nasz wynik. A, B, C, D, E, F, G. Czyli D plus C to G. Myślę, że teraz łatwiej będzie nam zrozumieć część symptomów z poprzednich filmików. Jeśli nie mam pojęcia ilości, to jestem skazana na odliczanie, a obliczanie pozostaje dla mnie nieosiągalne. Jest to metoda bardzo czasochłonna i mało efektywna, dlatego nie zdążę policzyć wszystkich zadań, a pod koniec będę wyczerpana, zniechęcona ilością błędów, które popełniłam i nie będę mogła skoncentrować się na reszcie lekcji. Jeśli rozumiem liczby tylko jako symbole ułożone w pewnej kolejności, to nie będę rozumiała związków między liczbami, będę myliła kolejność cyfr, a dopóki tak się dzieje, nie będę w stanie nauczyć się tabliczki mnożenia na pamięć. Proszę sobie wyobrazić, że ktoś zmusza Państwa do nauki 55 działań w tym stylu. A razy B to B, B razy B to D, C razy B to F. Kto byłby w stanie się czegoś takiego nauczyć na pamięć? Pamiętajmy również, że mózg ma pewien taki mechanizm obronny i nie lubi zapamiętywać informacji, które uznaje za zbędne, niezrozumiałe albo nieinteresujące. Brak zrozumienia operacyjnego podstawowych działań matematycznych. Matematyka jest pewnego rodzaju językiem. Ucząc się podstaw matematyki, musimy przyswoić wiele nowych pojęć, ale również nauczyć się przypisywać symbolom matematycznym pewne znaczenia.
Matematyka dopiero wtedy jest przydatna w życiu codziennym, kiedy do konkretnych sytuacji potrafimy dopasować odpowiednie działania matematyczne. Jeśli jako dziecko z dyskalkulią nie rozumiem, co w praktyce oznacza dodawanie, odejmowanie, mnożenie oraz dzielenie, to będę miała duże trudności z rozwiązywaniem zadań tekstowych. Ale również inne symptomy można wytłumaczyć tym brakiem, na przykład duży nakład czasu, problemy z nauką tabliczki mnożenia oraz mylenie kolejności cyfr w działaniu 3 minus 5. Nazywam się Emilia Maier i jestem dyrektorką trzech instytutów terapii pedagogicznej w Niemczech. Na tym profilu dzielę się praktyczną wiedzą na temat przezwyciężania dyskalkulii. Zachęcam Państwa do udostępniania tego filmiku osobom, które mogą być zainteresowane tematem oraz do zadawania pytań w komentarzach. Odpowiem na każde.